Cześć moi mili, ten filmik to będzie taki czysty spontan, ale chciałam Wam pokazać, co przyszło do mnie nie tak dawno temu z niemieckiego Zooplusa. Tylko z tego powodu z niemieckiego, że po prostu na polskim przekładali cały czas termin dostaw, a ja już czekać nie mogłam, bo już w sobotę odbieram Kiarę. Tak, no cóż, będzie trochę cięć, ale to dlatego, że jedną ręką nie dałabym rady w sposób komfortowy tego wszystkiego porozpinać. Generalnie cały transporter jest na zamek błyskawiczny, w związku z czym to jest rewelacyjna opcja, bardzo to ułatwia sprawę. Ale przechodząc do tego, co tutaj mamy. To jest część boczna tego transportera. Ma ona bardzo duże otwory wentylacyjne. Myślę, że to jest super sprawą, jeżeli chodzi o ciepłe dni. W zimne spokojnie możemy nawet środka jakimś kocykiem przykryć, nie potrzebujemy żadnego dodatkowego ochraniacza. Ten transporter ma otwór przyzwoitej wielkości z siateczką, jakąś taką, nie, ciężko mi określić materiał, bo na tym do końca się nie znam, ale można powiedzieć jakiś tam plastik, w związku z czym pazury nie będą w stanie aż tak tego e, łatwo uszkodzić. Sama, sam bok tego transporterka posiada również kieszonkę. Ja mam tutaj schowane e, smakołyki oraz poduszeczkę z walerianką. Pokażę Wam teraz, co dokładnie zabrałam ze sobą w podróż do Katowic po Kiarę. Jak pewnie też słyszycie, jestem chora, więc weźcie to pod uwagę. Wzięłam dwie zabaweczki. Nie pamiętam, czy one są nasączone walerianą, czy kocimiętką, ale są rewelacyjne w motyw nie pingwinów, tylko flamingów. Tak, tak, flamingów. Wiem, że jest hit na ten, na ten moment, na nie. Czy też już powoli przemija. Natomiast są rewelacyjne, porządne, można je kupić też na Zooplusie, więc polecam. Film nie jest sponsorowany. <laughs> Kocyk, no niestety też z Zooplusa. Dostałam go od Wioli w momencie, w którym odbierałam Marko. Dalej mamy tutaj podkład higieniczny na wszelki wypadek. Kocyk, no po prostu, żeby było mięciutko i dodatkowy podkład higieniczny na zmianę. Tam już dalej jest od transportera. Złożę go i Wam go pokażę, bo jest rewelacja. Jest i on. Zobaczcie, czy nie jest piękny? Naprawdę, pięknie się prezentuje, bardzo elegancko, muszę przyznać. Generalnie tak, wszystkie dane techniczne, wszystkie informacje na ten temat, linki będziecie mieć w opisie, więc zachęcam Was, żebyście właśnie tam zajrzeli. Myślę, że jak przywiozę Kiarę, to też pojawi się osobny post, jak mi się ją transportowało w tym, w tym transporterku przez tyle godzin, bo będziemy jechać, już nie pamiętam dokładnie, ale minimum siedem. Tak więc zerknijcie. Dla mnie rewelacja. No i cóż, tyle. Trzymajcie.